Marcin Robakowski, który ma 17 lat i dwie firmy. What the fuck, naprawdę? Bro, jeśli to prawda, chciałbym Cię zaprosić na podcast. Strasznie imponują, inspirują mnie młodzi ludzie, którzy zakładają firmę w wieku takim, gdzie ja nawet wtedy nie wiedziałem, co się dzieje w życiu. Ja byłem takim luzerem, jak miałem 17 lat, stary. Jeśli naprawdę masz dwie firmy, napisz do mnie maila i wyślij mi jakieś szczegóły. W każdym razie, wracając do Twojego pytania, co zrobić, żeby nie zaniedbać życie towarzyskie, plus, żeby zachować równowagę psychiczną. Powiem Ci tak, jedna rzecz, którą żałuję, jest to, że ja całe życie miałem stany lękowe i nie wiedziałem, że to jest przez to, że nie dbałem o swoją higienę głowy i mózgu. Medytacja mi zajęła 31 lat, żeby dojść do takiego punktu, gdzie kurde wiem, że siedzenie tak i myślenie o niczym, a to jest umiejętność, strasznie pozytywnie wpływa na wszystko w życiu. Łatwiej się życie układa, wszystkie myśli, co trzeba zrobić, jest bardziej jasne. I mówię to, ponieważ, kurde, ja zawsze z takim szumem żyłem w głowie. Szumiało mi normalnie, tak non-stop. Zawsze na jakichś takich obrotach dość wysokich mój mózg działał. Nie wiedziałem, że to trzeba odpuścić ten gaz, żeby to spadło, żeby nie zwariować. Jak się tyle robi, tyle co ty mówisz, że robisz. Więc naucz się, stary, poświęć 10 minut dziennie. Kup sobie aplikację albo zainstaluj darmową wersję Headspace, aplikacja do medytacji i wycisz się, naucz się tego. Później będziesz mógł to robić wszędzie. Przez 5 minut po prostu wyłączyć ten mózg, złapać tą równowagę. Bo jak tyle robisz, a będziesz jeszcze więcej robił jak tego, jak będziesz trochę starszy, to ta umiejętność cię może uratować, stary. Jeśli chodzi o życie towarzyskie, no ja jako introwertyk zawsze miałem łatwo z odmawianiem jakichś tam wyjść na kolację czy do klubu, bo łatwiej było mi siedzieć przed kompem samemu. Z czasem ta samotność mnie przerosła, ale też było mi bardzo ciężko nawiązać jakieś prawdziwe znajomości i nawiązać taki prawdziwy kontakt, bo kurde, stary, no sam wiesz, jesteś młody, ale wiesz, przedsiębiorczość to jest strasznie samotna przygoda. Ludzie dookoła, którzy mają normalne, powiedzmy, tam wiesz, od 9 do 5 pracę, Wychodzą z pracy, móżdżek się wyłącza, bo nie mają tej odpowiedzialności, żeby myśleć o tym non-stop. To jest samotna podróż. Więc ja jakoś nigdy nie mogłem się dogadać z ludźmi, nie mogłem mówić o swoich problemach, bo one wydawały się absurdalne do innych. Więc sugeruję Ci, poznaj innych przedsiębiorców, młodych czy starszych, żeby po prostu się spotykać raz na tydzień na jakąś kolację i gadać o tych wszystkich problemach. Ja tego nigdy nie miałem, nigdy sobie tego nie ogarnąłem, nie wiedziałem, że tak no, najlepiej byłoby mi tak zrobić. Trochę wysiłku włożyć to życie towarzyskie. Teraz nadrabiam. <laughs> Nadrabiam, stary, ale samotność zabija. To jest nawet udowodnione, że fizjologia po prostu pada, więc ważne jest, żeby zbudować, włożyć tą energię i pracę, żeby zbudować tą grupę ludzi, powiedzmy nawet 3, 3, 4, 5 osób takich bliskich, które przeżywają podobne rzeczy w twoim życiu, czyli raczej ludzie, którzy mają własne firmy, tak samo myślą, to samo mają podejście do życia. No. I to też pomoże z tą równowagą psychiczną. Razem z medytacją będziesz w stanie pokonać ten cały świat, bro. Tak jak mówiłem, odezwij się do mnie, zaciekawiłeś mnie strasznie. Możesz być inspiracją dla wielu, wielu młodych i nie tylko młodych. Dla mnie też. Się pytasz, czy powinieneś zrezygnować ze szkoły. Stary, no ja ci nie doradzę tutaj, ale kurde Nie, w sumie doradzę. <laughs> Zastanów się, jakie masz priorytety w życiu i dla kogo robisz co. Czy do szkoły, tą szkołę chcesz pewnie skończyć dla rodziców, żeby ich zadowolić, ale uważasz może, że to jest strata czasu, bo już osiągasz jakieś sukcesy, masz dwie firmy. Może to jest strata czasu. Musisz sobie pomyśleć, jakie masz priorytety, dla kogo robisz co i podjąć tą decyzję sam. Ale wiem, że wiesz, co trzeba zrobić.